Witajcie, nazywam się Iwona Wierzbicka i jestem dietetykiem klinicznym, a dzisiaj opowiem Wam, dlaczego warto zrezygnować z pszenicy. Uważam, że pszenica i nabiał to są dwa ulubione produkty wielu Polaków. Większość osób nie wyobraża sobie życia bez buły i bez serka wiejskiego. Zresztą serek wiejski na dobre zadomowił się w diecie kulturystycznej, fit diecie. Jest uważany za rewelacyjne źródło białka. Zresztą bardzo często widzę, jak um, jadą na taśmociągach takie produkty nabiałowe, jogurty, serki, różne takie mleczne fantazje, ale też jak wiele osób domieszuje sobie różnego rodzaju musli z jogurtem i uważa to za fit posiłek. Natomiast no teraz powiem o pszenicy, a w następnym odcinku powiem Wam na temat nabiału i to są dwa produkty, które uważam, że powinniśmy z nich zrezygnować. Jeśli chodzi o pszenicę, dzisiejsza pszenica to zupełnie nie jest to samo, co było kiedyś. No tutaj niektórzy mówią, że jest zmodyfikowana, ma więcej chromosomów. Ja się na tym tak dobrze nie znam, ale na pewno coś jest na rzeczy. Wielu moich podopiecznych pacjentów, odstawiając pszenicę, doświadcza zdecydowanej poprawy, przede wszystkim cery, e, pryszcze, trądzik, różne jakieś tam wykwity na twarzy, ale również no, jest taka książka znana, um, która się nazywa Pszeniczny brzuch. Tam poniżej napiszę Wam e, tytuł książki i również autora. Polecam, żeby ją przeczytać. Ona już została wydana również w wersji polskiej, więc okazuje się również, że odstawienie pszenicy bardzo często powoduje zejście opuchlizny z naszego ciała. I teraz dlaczego tak się dzieje? No z jednej strony wiemy, że może być to kwestia jakiejś modyfikacji wprowadzonych. Z drugiej strony wiemy, że do wielu zbóż podsypuje się saletrę, żeby miały więcej glutenu. Gluten to jest taki roślinny klej, który powoduje, że te bułeczki po prostu lepiej rosną, są takie bardziej ciągnące i tak dalej. Ale też prawdopodobnie wiele zbóż jest podlewanych glifosatem po to, żeby na przykład szybciej wyschły i żeby spełniały normy, kiedy trafiają do silosów. I tutaj, jeżeli ktoś bardzo przepada za pszenicą, no to może warto by było poszukać pszenicy ekologicznej, o ile taka jeszcze jest, albo pszenicy orkisz. Natomiast może być taka sytuacja, że ktoś po prostu reaguje na każdą pszenicę i każda pszenica powoduje dolegliwości. Nie jest prawdą, że każdy powinien zrezygnować z glutenu. Często odstawienie pszenicy przynosi dużo lepsze rezultaty. Co jeszcze można osiągnąć? No na przykład czasami mamy takie uczucie, że coś tam nam spływa po gardle, katar, czasami jakieś tam opuchlizny, dolegliwości bólowe, bóle stawów.
wypadające włosy. No i odstawienie pszenicy rzeczywiście tutaj często może pomóc. To jest, według mnie to jest taki pierwszy krok, nim zostanie odstawiony gluten, bo jeżeli gluten, to wiadomo, że to pszenica, jęczmień, owiec, żyto, a niektórzy idą jeszcze w niewłaściwą ścieżkę i wybierają produkty z przekreślonym kłosem, kupując sobie na przykład produkty z pszenicy odglutenionej. Tego to kompletnie nie polecam, bo to jest tak zwane z deszczu pod rynnę. Więc podsumowując, film będzie krótki, krótka rada, krótki tip. Odstaw pszenicę, czytaj etykiety i sprawdź, co się wydarzy. Pszenicę zawsze można zastąpić żytem i ja tutaj polecam chleb żytni na zakwasie, chleb pytlowy, tak żeby było sto procent żyta, nie było domieszki pszenicy, albo gryka. Gryka rewelacyjnie zastępuje pszenicę. Oczywiście, że te produkty nie są takie, wiecie, jak mączne, pszenne, typu pizza, typu bułeczki, bagietki, no nic tego nam nie zastąpi, to będzie zupełnie inny smak, ale gryka jest dużo bardziej odżywcza. Patrząc na skład ziaren gryki, to tam jest komplet aminokwasów egzogennych i dużo więcej witamin i minerałów. Pszenica najczęściej jest oczyszczona, nawet jeżeli weźmiemy sobie pszenicę, która nie jest oczyszczona, no to zawiera błonnik, kwas fitynowy i niestety te wartości wcale nie muszą się wchłonąć. No ale jednak jak kupujemy sobie w markecie bułki pszenne, to one są z mąki prawdopodobnie pięćset, o ile w ogóle są z mąki pszennej, bo dzisiaj niestety wiele wyrobów piekarniczych produkowanych jest z miksów piekarniczych, z mas e, piekarniczych, które są z głębokiego mrożenia. No już historia, skąd one tutaj u nas są, bo samo głębokie mrożenie, nic do niego nie mam, niemniej jednak mam e, jakieś tam duże zastrzeżenia co do składu tych mieszanek piekarniczych. Tak. Kiedyś robiono na pszenicy, a pszenicę robiono na zakwasie i to był produkt długo dojrzewający i rzeczywiście skład e, aminokwasów się poprawiał. Dzisiaj to jakby nie ma nic zupełnie wspólnego ze zbożem. Więc odstaw pszenicę i sprawdź, czy Twoje zdrowie się poprawi, ale to musi być tak na sto procent. Kochani, jeżeli krótki tip Wam się podobał, zostawcie mi łapkę w górę i widzimy się w następnym odcinku. Oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, żeby być na bieżąco.